Ja tu będę mówił o drogach powiatowych, ale dotyczy to i różnych dróg i wojewódzkich, ale my jako Rada Powiatu i Zarząd Powiatu <clears throat> przyjęliśmy zasadę od lat, że w zależności od ilości kilometrów na danej gminie mamy taki wskaźnik, obliczamy środki, jakie przeznaczamy na daną gminę w danym roku w zależności od kilometrów. To funkcjonuje już trzecią kadencję. Przyjęliśmy, jeżeli chodzi o dywaniki, te cienkie dywaniki bitumiczne, czyli takie remonty, gdzie się kładzie tą nawierzchnię asfaltową. Natomiast jeżeli chodzi o remonty cząstkowe, czyli takie bieżące, jak to się popularnie mówi, remonty cząstkowe, popularnie się mówi te łatanie tych ubytków, dziur, jeszcze inni mówią, czy inne jakieś roboty, remonty przepustów, takie, które co roku się pojawiają, szczególnie na wiosnę, w czasie <clears throat> odmarzania gruntu, przełomu, bo nasze drogi podbudowy niestety są bardzo <clears throat> słabej konstrukcji i tym bardziej gdzieś na gruntach wysadzinowych typu lessowe, gliniaste, których tutaj też nie brakuje, następuje pęcznienie na wiosnę, grunt odmarza. Nawet żeby po drodze nie jeździć, to to pęcznienie powoduje, że wychodzi często nawet na wierzch jakiś tam materiał gliniasty. To jest spowodowane tym, że konstrukcja generalnie drogi, ja jestem akurat inżynierem drogowcem, to mogę na ten temat dużo powiedzieć. Konstrukcja drogi powinna być tak jak fundamentu, na głębokość przemarzania, czyli metr. Nikt takich dróg w przeszłości nie budował i dzisiaj nie ma środków, żeby takie drogi budować, szczególnie drogi lokalne. Ale rzeczywistość jest jaka jest. Czyli wiadomo, jak budynek robimy, robimy 1,20 m nawet w naszym klimacie, 1,15 m, jest głębokość przemarzania, akurat nasz tutaj region, czyli ten budynek stoi, ma taki fundament i po nim nic nie jeździ, nie ma sił dynamicznych, nie ma siły hamowania, jest odwodniony. A wyobraźmy sobie droga, gdzie te wszystkie czynniki działają i ta droga ma konstrukcję 20 cm. No jest rzeczywistość jaka jest, nawet jeśli położymy dywanik, a nie zrobimy tej konstrukcji metrowej, to trudno się spodziewać, że już ten dywanik tak wszystko załatwi. Oczywiście załatwi w tym sensie, że nie ma przenikania wody przez nawierzchnię z góry, że jeszcze jak się wykona rowy, to jest jakieś odwodnienie i to polepsza sytuację. Natomiast gdy się już nawierzchnia robi porowata, nieszczelna, no to już wtedy jest tragedia.
I tych środków nie ma na drogi. Kiedyś była taka sytuacja, że była subwencja na kilometr drogi. Tego dzisiaj nie ma. Mówimy o subwencji państwowej. Dzisiaj mamy udział w podatkach dochodowych, czy to od osób fizycznych, czy prawnych. Na przykład powiat ma udział w podatku dochodowym od osób fizycznych rzędu 10%. Gmina ma na przykład taki udział około 40% na dzień dzisiejszy. Mamy udział 1% w podatku dochodowym od osób prawnych, ale to na przykład dla starostwa to jest rzędu 300 tysięcy rocznie, to są żadne pieniądze. Jeszcze nigdy nie wykonane jak do tej pory. To, co jest planowane tym wskaźnikiem. I teraz wracam do tych naszych środków. <clears throat> Oczywiście mamy wygadek <clears throat> i system własny, gdzie tak mam tu wykaz, jak to, co zrobiono na terenie gminy Turobin w roku ubiegłym, typu tych remontów cząstkowych, ubytków masła na zimno, czy remontu emulsji grysami, i koszenie tam poboczy, oznakowania, wymiana słupów i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o dywaniki bitumiczne, to wspólnie tutaj z gminą Turobin, wspólnie, bo gmina Turobin przeznaczyła w ubiegłym roku, mam tutaj 106 tysięcy, tak panie wójcie, na cienkie dywaniki bitumiczne. Myśmy do tych dywaników tutaj mam i dołożyli i taką zasadę przyjmuje zarząd i Rada Powiatu, że dokładamy po 50%. Znaczy, my na przykład na ten rok, w ubiegłym roku przewidziane było na cienkie dywaniki w gminie Turobin 106 tysięcy. W tym roku mamy przewidzianych na gminę Turobin na cienkie dywaniki bitumiczne 123 tysiące. Nie mówię o innej rzeczy, 123 tysiące. Zwiększyliśmy tą kwotę w tym roku o 15%, zresztą do wszystkich gmin. Przykładowo podam na przykład, dla innych gmin, to wszystko zależy od kilometrów nawierzchni, od kilometrów właśnie nawierzchni bitumicznej. Miasto Biłgoraj ma 100 tysięcy. Gmina Biłgoraj, która ma najwięcej kilometrów, ma 204 tysiące. Piszcza na przykład 114 tysięcy, Frampol 123, Goraj 89 i tak dalej. Tutaj mamy podzielone w zależności od kilometrów. Z tymi środkami wychodzimy do wszystkich wójtów, burmistrzów i w zasadzie Z nimi ustalamy, jakie odcinki, staramy się robić te co najgorsze, w danym roku ich ratować i wykonywać cienki dywanik. Na pewno tutaj jeszcze z wójtem będziemy rozmawiać. Na dzień dzisiejszy jeszcze nie ustaliliśmy tych zasad do końca. Będziemy rozmawiać, gdzie co wykonać i takie porozumienie zechcemy z panem wójtem podpisać. W ubiegłym roku myśmy do tych cienkich dywaników, do remontów przepustów dołożyli 177 tysięcy tutaj na terenie gminy Turobin, czyli to jakby nawet jak myśmy dali więcej środków jak 50%, to znaczy daliśmy. Ja chcę podziękować jako w imieniu zarządu powiatu, że to wy nam pomagacie, że wy nam pomagacie w drogach powiatowych, bo tak trochę my je daliśmy, przeznaczyliśmy, bo w zasadzie są to drogi powiatowe.
Gmina się dokłada. Dokładnie.
Ale ja chcę też powiedzieć, rzeczywistość jaka jest, istnieje, że chyba stan dróg powiatowych, stan dróg wojewódzkich jest chyba gorszy od stanu dróg gminnych. Tak to wygląda w całej Polsce. To zasady finansowania, jakie tu sobie wymyśliliśmy, to w zasadzie są w całej Polsce, z którymi starostami by nie rozmawiał. Wszędzie się tak dzieje. Jest stan naszych środków finansowych na drogi, no jest bardzo słaby. Zresztą jak mówiłem o tych dochodach powiatu, bo pół budżetu powiatu, ponad pół budżetu powiatu to jest edukacja u nas, gdzie środków ze szkół się nie zabierze, raczej trzeba dołożyć. Także my nie mamy tam wiele manewrów, tym bardziej, że przyjęliśmy długi szpitala. Ale corocznie nie zmniejszamy budżetu na drogi, utrzymujemy na poziomie stałym. W tym roku nawet na cienkie dywaniki zwiększyliśmy trochę. Takie były postulaty tu radnych i od was, i z całego powiatu. Ale to wszystko na potrzeby, jakie istnieją na drogach, to jest kropla. To jest niewielka część. Chcę jeszcze powiedzieć, że, bo takie głosy się pojawiają, że trochę tą gminę traktujemy
Po macoszemu.
po macoszemu, tak, że ona jest tak wysunięta dalej od powiatu, że jej nie widzimy. No ja chciałbym powiedzieć, że traktujemy wszystkich równo, naprawdę. Te zasady, któreśmy przyjęli, na przykład w ubiegłym roku wójt gminy Biszcza nie dołożył do dywaników, bo nie miał. Mówi, że nie miał.
Ale zasad myśmy nie przekroczyli, pomimo że starosta pochodzi z Biszczy, nie zrobiliśmy tam kilometra dywanika. Bo po prostu jakbyśmy dali Biszczy, to inni wójtowie byśmy złamali zasady i mieliby pretensje. No jak my dajemy, a wy robicie tam, gdzie nikt nie dał. Chcemy się tych zasad trzymać naprawdę. Nie patrzymy gdzie, pomimo że to był teren gminy, na przykład starosty, no tak to było postąpienie. Chcę powiedzieć, że, bo jeszcze takie padały słowa różne, że po macoszemu. Myśmy wykonali niewiele dróg takich z środkami zewnętrznymi. Wykonaliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego jedną taką drogę, która Księżpol-Łukowa, dotyczyło to dwóch gmin, gminy Księżpol i gminy Łukowa i powiatu, gdzie pozyskaliśmy z regionalnego programu operacyjnego no spore środki, bo około 20 milionów. Tam zrobiliśmy drogę, która jest jakby wizytówką, które wszyscy zazdroszczą, bo łącznie z chodnikami, zjazdami. To były takie warunki tego programu unijnego. Dlaczego ta droga? Tam wiele się złożyło i firma Black Red White, która chciała, były naciski, że wyniesie swoją produkcję z Biłgoraja i z tamtych terenów, bo ma umiejscowione zakłady właśnie w Chmielku, w Łukowej. Druga sprawa, droga ta się nadawała do regionalnego programu operacyjnego, łączyła dwie drogi wojewódzkie, jakby wypełniała te warunki, żeby zakwalifikować ją do tego programu. Chcę powiedzieć, że ta droga zajęła pierwsze miejsce w konkursie w tym czasie na regionalny program operacyjny. Ale wykonujemy też drogi tak zwane schetynówki, które tu wy też robicie. I chcę powiedzieć, że jedną z gmin, gdzie był program schetynówki wykonany, była gmina Turobin. Pamiętamy, za ponad 2 miliony tutaj Turobin. I następna gmina tylko była gmina Biłgoraj. Także inne gminy nie miały i tego programu. To mówię, Regionalny Program Operacyjny te gminy i te dwie gminy, które zrobiliśmy większe roboty. Także chcę trochę zdementować, że tak traktujemy tutaj gminę Turobin najgorzej, bo inne gminy mogą się bardziej upomnąć, bo nie wykonaliśmy takich ze środków zewnętrznych, ze Skarbu Państwa dróg w ogóle, tylko na 4 gminachśmy wykonali jako powiat biłgorajski, takie dostaliśmy środki.
Teraz złożyliśmy wniosek też jeden, ale na gminę Biłgoraj w tym roku. Wniosek jest na liście rezerwowej. No liczymy, że może będą środki.
Pan radny Mróz.
Chciałbym zapytać, bo pan mówi, że 124 tysiące dokładacie do tych dróg na...
W tym roku 123, jeżeli chodzi o dywaniki.
Tak, 120. Mhm. Ile kilometrów, jaki odcinek można by było za te pieniądze zrobić? Czy można to przeliczyć w jakiś sposób?
To znaczy, no, to zależy.
124.
Trudno tu powiedzieć, ale bo tak, jeżeli będziemy robić odcinek przełomowy na przykład, a są takie odcinki, ja w ubiegłym roku przejechałem tutaj całą gminę, przejechaliśmy komisją, jest tu u was nie jest, to jest jedna gmina, gdzie są drogi nasze, bo ja mówię o powiatowych, w złym stanie, niektóre są bardzo odcinki. Są odcinki takie przełomowe, że praktycznie glina wyszła na wierzch, nie? No, trzeba wymieniać podbudowę. Wymiana podbudowy, trzeba nasypać w tych miejscach, gdzie nastąpiło pęcznienie gruntu, no, trzeba wykopać, ja uważam, trzeba wsypać piasku, trzeba wsypać tłuszcza i dopiero kłaść dywanik. I to są, jeżeli takich będzie odcinków, to będzie bardzo dużo kosztować. Natomiast jeżeli <clears throat> mamy 123 700 w tym roku na te cienkie dywaniki, bo ja nie mówię, bo my będziemy łatać oczywiście te remonty cząstkowe.
Nie, no ja nie mówię o budowie, tylko po prostu czystego dywanika, ile?
No. O kilometr cienkiego dywanika to jest 300-400 tysięcy.
300 metrów.
Taka jest rzeczywistość. A jeszcze jakby wymieniać całą podbudowę, to są takie koszty.
Dziękuję bardzo. Ktoś jeszcze chciałby? Pan radny Górny.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Radni, goście zebrani, Panie Starosto, moje pytanie jest jedno krótkie, drugie może też. Czy nie można by tych proporcji troszkę jakoś zwiększyć? Gmina mniej, powiat więcej. Odnośnie tych dotacji na te drogi. I drugie pytanie, jak pan wspomniał, tam w ubiegłym roku w Biszczy gmina się nie dołożyła. Czy te pieniądze zostały skonsumowane gdzieś na drogę? Czy zostały?
Nieco przeproporcje.
I jeszcze jedno pytanie, to taka uwaga, żeby pan starosta wziął pod uwagę te nasze drogi gminne, powiatowe. Są w złym stanie, ale niektóre są jeszcze w takim stanie, że nie wymagałyby nawierzchni bitumicznej, tylko aby samej konserwacji, bo są popękane. Na podbudowie są porządnej, bo to jeszcze budowane dawno, dawno, tylko że wiadomo, że przez 40 lat czy ileś to duchem czasu są szczeliny i te szczeliny, jeżeli by zapryskać, to nie wiem jak to, masą Emulsją, o tak zwaną emulsją, to jeszcze by ten żywot ich przedłużył, bez możliwości kładzenia dywaników. Chyba to wszystko na razie. Dziękuję.
Jeżeli chodzi, odpowiem może o tej gminie Wiszcza. Te środki, które tam były przeznaczone, one poszły gdzie indziej. One poszły na remonty cząstkowe, ale poszły i na remonty przepustów, także one nie przechodzą na następny rok. One nie przechodzą i natomiast oprócz tych dywaników, o których mówimy, ja mówię, że na przykład tutaj w gminie Turobin mam zestawienie. W ubiegłym roku uzupełnienie nawierzchni poza tymi środkami, bo my jeszcze większą część środków przeznaczamy na remonty bieżące. Takie, które robi i na zlecenie, na przetarg firmy inne robią, ale robią i własnymi środkami Zarząd Dróg Powiatowych. Na przykład w gminie Turobin wykonano w ubiegłym roku uzupełnienie nawierzchni na przełomach materiałem kamiennym 800 m2, remont ubytków masą na zimno 100 m2, remont ubytków masą na gorąco 80 m2, remont ubytków emulsją grysami, te spękania. Oczywiście tego też nie da rady wszędzie zrobić, to ma pan rację. Te spękania zalewał.
Bo oni co drugą dziurę spyskują. Co rok, co drugą dziurę.
Wykonano w ubiegłym roku tylko 450 metrów kwadratowych. Droga Boża Wola Tarnawa, oczyszczenie nawierzchni z namułów 3000 metrów kwadratowych, wykonanie przepustów podjazdami 24 metrów bieżących, renowacja rowów, czyli pogłębienie 470 metrów, oczyszczenie mostów w miejscowości Żabno, Żurawie, 2 sztuki, ścinanie zawyżonych poboczy 14 km, koszenie poboczy. Tutaj mam bardzo dużo kilometrów, likwidowanie wyrw poboczy 110 ton, wycinka samosiewów, likwidacja gałęzi. Droga Żółkiewka Turobin 1000 metrów bieżących, Rudki Czernięcin 800, Chłopków Zabłocie 650, podcinka i prześwietlenie drzew 120, oznakowanie pionowe, wymiana znaków 45 sztuk, wymiana słupków 32, ustawienie zasłon przeciwśnieżnych 12 km, renowacja rowów, Rudki Czernięcin 800 metrów bieżących, Chłopków Zabłocie 450. Nie będę wszystkiego czytał, ale jeszcze jedną rzecz powiem ważną. My mamy jedne środki na utrzymanie zimowe i na utrzymanie letnie. Mówimy o odśnieżaniu, o zwalczaniu śliskości. Często my mamy interpelacje wiele na Radzie Powiatu, że tam nawierzchnia ma być czarna, że ślisko. No oczywiście możemy w zimie te wszystkie pieniądze Wysypać, ja to mówię, i nie będzie w lecie. To są te same pieniądze, żebyśmy mieli świadomość, że to wszystko kosztuje. To wszystko kosztuje, a drogi standardu tego, jakie tu są, one nawet mogą być zgodnie z prawem nieprzejezdne nawet dobę. Mogą nawet być nieprzejezdne. Tak dopuszcza prawo. Natomiast ja oczywiście każdy chce, żeby nie było ślisko, żeby... Oczywiście będziemy starać się, żeby przejezdność była zapewniona i w każdej chwili. Nie chcemy czekać doby. Natomiast żebyśmy mieli świadomość, że też nie narzekajmy, że tam trochę jest droga śliska, bo że jest trochę uciążliwe. No trzeba wolniej jechać, bo nas nie stać, naszego państwa, nas nie stać, żeby było to wszystko idealnie i tylko stawiać wymagania. Natomiast jeżeli chodzi, to jeszcze panu odpowiem o te 50%, o które pan pytał. Myśmy to już długo analizowali, takich wniosków mieliśmy. No, wie pan, to będzie mniej będzie pieniędzy, no. Bo jak rozdzielimy, to my mamy określoną pulę, jakbyśmy nie dzielili, to mniej zrobimy. Najwyżej mniej zrobimy. A druga sprawa, no te zasady nie chcemy nawet łamać po innych powiatów, bo we wszystkich powiatach tu okolicznych, z kim nie rozmawiam, jakby umownie te zasady funkcjonują.
Dziękuję bardzo. Pan radny Palas.
Szanowni zebrani, już nie będę dryczał. Panie starosto, skoro już, prawda, pan jest, pytanie z mojej strony. Jak wiadomo, jest pan gospodarzem tego terenu, prawda? To świadczy już o tym, że co najmniej na wysokości tego zadania i tego stanowiska to trzeba się identyfikować jak gdyby z osobą męża stanu. Takie pytanie. Najlepiej komuś dokopać, prawda? Ale tutaj przyjechał pan do nas, więc myślę, że rozmowa, dyskusja do czegoś prowadzi. I teraz tak, stanowisko dróg. Szeroko zakrojone, wiadomo, jesteśmy gminą, która jest odsunięta od głównego traktu, a gmina i w ogóle każda aglomeracja, która może normalnie funkcjonować, uzależniona jest od dostępu do wody i dostępu do głównych traktów. Więc jak mówię, nas tutaj interesuje droga wojewódzka, którą, no, pan mówi, uchyla się pan tutaj, bo Zarząd Dróg Wojewódzkich. No tak jest, ale jeszcze raz powtarzam, to trzeba być gospodarzem terenu. Następnie drogi, które nas naprawdę interesują, drogi traktowe, droga do Krasnegostawu, droga powiatowa. Naprawdę ważny punkt komunikacyjny nawet ze względu na ten burak, prawda, na naszej gminie, który spływa do cukrowni do Krasnegostawu. Następnie turystyka w kierunku przez Nową Wieś. Tam jest ponad kilometr naprawdę drogi, przez którą nie da się przejść, a co mówić przejechać. Droga powiatowa. Następnie, tak będę szybko szedł, bo tutaj nazbierało się szkolnictwo.
W tej dobie likwidować, kasować, najlepiej, żeby nie było w ogóle. Faktycznie, głupimi najlepiej rządzić.
Jeżeli chodzi na przykład o drogi wojewódzkie, <clears throat> chcę powiedzieć, że bardzo dużo chodziliśmy ostatnio i ubiegłym roku i pisaliśmy pisma odnośnie przebudowy drogi wojewódzkiej na odcinku Frampol-Wysokie. Tam się udało ten odcinek wprowadzić. Ja miałem informację, zresztą przekazywałem te informacje, osobiście rozmawiałem ze wszystkimi posłami. Wysłaliśmy pismo też do marszałka województwa lubelskiego, bo oni tutaj decydowali. Ta droga technologicznie, jeżeli chodzi o przygotowanie projektu, była najbardziej zaawansowana. Jest wykonany projekt. Są najbardziej zaawansowane sprawy dotyczące wykupu działek. Też już ta droga po tak zwanym zlidzie była, że tylko można było przystępować do przetargu. Rozmawiałem z marszałkiem Sobczukiem, <clears throat> rozmawiałem i z posłem Żmijanem, który pochodzi z naszych stron, ponieważ reprezentuje Platformę. Rozmawiałem ostatnio nawet z Henrykiem Łucem, którego w Lublinie spotkałem, który jest w tej chwili ministrem doradcą prezydenta. Nie mówiąc o posłach typu Biłgorajskiego, Tokarska, Szeliga czy Zawiślak, żeby tą drogę wprowadzić w finansowaniu z tak zwanej ściany wschodniej. Ona niestety jest na liście rezerwowej, tak zdecydował marszałek. Natomiast padły tu sprawy, oczywiście no jest Nowa Wieś, są takie odcinki, jak przejeżdżałem, no tak, że trudno jechać, to jest to faktycznie. I te odcinki, żeby mówi, musimy poczekać na jakieś programy. W tej chwili nawet nie ma gdzie złożyć, nie ma gdzie złożyć wniosku o pieniądze. Jesteśmy w takiej sytuacji dzisiejszej, że zostały tylko pieniądze Unii Europejskiej na tak zwane projekty miękkie. I w szkolnictwie gdzieś tam, no, z których korzystamy. Tylko no, cały problem polega, że nam tych projektów miękkich nie bardzo trzeba, bo u nas brak jest infrastruktury innych, ale tylko takie środki zostały w Urzędzie Marszałkowskim u nas. I do momentu, gdzie nie otworzy się nowa tura naborów, a czy ona się otworzy, to nie wiem, jak ta Unia będzie wyglądać, bo Są problemy w tej Unii, ja to widzę bardzo głęboko, ale już nie chcę o tym mówić. Ale jeśli pojawią się jakiekolwiek środki zewnętrzne na infrastrukturę drogową, no to trzeba będzie składać wnioski tylko tą metodą, można jakieś dłuższe odcinki i porobić, bo tam kwestia jest i podbudowy, nie tylko dywanika.